Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale RizzeR w kolejnym odcinku gry Ark Survival Evolved. Dawno nie graliśmy w trybie Supremacja, dlatego dzisiaj sobie odnowimy tą naszą znajomość. Zobaczymy, co tam się dzieje na tym trybie. Już nawet nie pamiętam, co tam właśnie trzeba było zrobić. Zdaje się, że taki deathmatch na, na po prostu dużą liczbę osób. I wtedy jeszcze nawet tej mapy nie było, więc też sobie porównamy, jak to tam wygląda. I od razu przechodzimy do gry. Jeszcze nie wiem jakim blasterem, ale myślę, że zagramy tym blasterem Boba Fetta. Także jedziemy. Supremacja. Tu się... Aha, jeszcze początek. Wydawało mi się, że, że zmieniłem blaster. No trudno. Następnym razem może. Tutaj widzę tak, punkty musimy przejąć. Dobra, nawet nie poczytałem w sumie. Dobra, lecimy. Gdzie są punkty? Przejmij. To jest inne niż bitwa o Jakku. Tutaj troszeczkę inaczej się gra. Tutaj jest po jednym punkcie, zdaje się. Jest taki jeden punkt sporny, no i jakaś drużyna musi go przejąć. Ale tu widzę, że są też dodatkowe jeszcze punkty.
Defend that control point. The rebels are taking control.
Dobra, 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 dobra. Kogoś tam zabiłem jeszcze? Taki dźwięk jak z horroru w ogóle. Weźmy sobie ten, ten blaster. No nie wiem, już dużo blasterów wypróbowałem. Ale żaden mi jeszcze nie przypadł tak do gustu, że na sto procent super się strzela i tak dalej. Gra jako Boba Fett? Stary, skąd masz Boba Fetta? Też bym chciał Boba Fetta.
Leia Organa has been spotted nearby.
Dobra, dołączmy. O kurde, chyba się troszkę wywaliłem.
Rebels ahead.
Ups! Nie wiem, co ja zrobiłem tam, ale to było beznadziejne ze mojej strony. Jeszcze Leia mnie zabiła.
We are taking possession of a control point.
Normalnie, gdybym ja był tam jako człowiek, a nie jako gra, jako, jako postać w grze, to bym lekko rzucił granacik, by idealnie na nich spadł i bym tam przetrwał dwa lata w tym okopie. Dobra, muszę przyzwyczaić się że do tego, że mam inną broń zaraz, bo ostatnio grałem dużo inną bronią i teraz tak mogę troszkę nie ogarniać. Leia to ma tam w ogóle tak zajebiście w zasadzie. Ale spoko, my to przejmujemy, oni... Dobra, super, przejęliśmy punkt. Gdzie jest kolejny? Musimy poczekać, aż się przeładuje. Nie wiem, czy dostają. Utrata? Czemu jest utrata? Gdzie jest ten punkt? Co jest, co jest utracone? Co, co, co tracimy? To? Ja przecież to przejmuję.
The rebels have taken over a control point. Unacceptable.
Dobra. Kurde. Ale dobrze z tej broni idzie całkiem. No, na plecy. Na plecy mi wszedł koleś. Dobra, myślę, że y, jesteśmy w stanie osiągnąć tutaj dobry wynik, ale zobaczcie, że tracimy. I tam coś tracimy. Tam widziałem jakiegoś cieniasa. Obronicie to? Ja pierdzielę, gościu, przebiegałeś obok, nie? Nie wiem, co z tym.
Stay sharp. We got hostiles. Rebel.
Zajebiście, że każdy ma w dupie ten punkt, przebiegają obok niego, ale nikt go nie, nie, nie obroni. Dobra, już tam chyba jest git. Tam jest przejmowanie razy dwa. Dobra, no idziemy tam. No trzeba przejąć te punkty. Mamy wzmocnienie, więc też tak, to jest taka sama tarcza w zasadzie jak tej Lei.
They are taking over a control point.
Kurde, no nie mogłem od razu w niego trafić, cholera.
Rebel princess won't be causing any more trouble.
Czekajcie, bo ja mam tutaj kogoś na radarze. Dobra. The fuck? What the fuck? Czemu ich jest tutaj tak dużo? Kurde, nie mogłem przeładować akurat. Może zmienię na pistolet jednak? Zaraz trzeba pomyśleć. I tak nie mogę nikogo trafić. Fajny jest ten strój, chciałbym mieć, naprawdę. Okej. Dobra, wjechał w niego trochę. Może weźmiemy tego A T S T A T. S T A T, S T A T, A T S T. Dobra, jest. O kurde. Dobra. No tak, bo miałem pod czwórką tą tarczę. Dobra, ciśniemy z tym. Będziemy ich zabijać.
You've got a homing missile locking on.
Dobra.
You'd think these rebels would learn.
Shake their missile lock. We have gained possession of a control point.
Brońcie mnie. Kurde, kto mnie namierza?
Luke Skywalker has been spotted near your position.
Kto mnie namierza, namierza cały, cały czas? Nie mam w ogóle pojęcia, kto to robi. Ale cisnął po mnie ostro.
Rebel scum are about to take a control point.
Dobra.
Tam ktoś do mnie z lewej pruje. Jakim cudem? Zginę tu zaraz. Stań przy partnerze? Nie, dobra, ciśniemy. Może znajdę znowu jakiegoś tam... Najlepiej chyba bohatera jest tutaj znaleźć. Najfajniej, myślę. Dobra, już chyba nie żyje. Pokonuję tak. Ktoś tam zabił go.
That is the end of Skywalker. Now we will crush this rebellion.
Słuchajcie, musimy przejąć po prostu wszystkie, wszystkie ich y, punkty. Bo oni też przyjmują nasze i wygrywa drużyna po prostu chyba, która będzie miała na koniec e, więcej, więcej punktów. Dostał? Dostał, ale dobra, nie żyje. Okej. Ups.
Our forces are capturing a control point.
Dobra. Ktoś tu się rozbił przy nas. Jakiś statek. To ty... Kosmito, ty! Mówię wam, to jest... To jest rebelia. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Dobra. Kurde. Dobra, ale jest dobitka. Ale chyba na innym kimś. No nie wiem. Kosmici cholerni. Ups! Nie zdążyłem już się schować. Nie było gdzie. Może gdybym miał tą taką tarczę. Czekajcie, po dobrej stronie jesteśmy? Po dobrej, no to jedziemy. Do ataku! Rebelia! Zgładzić rebelię!
Control point capture is underway.
Zgładzić rebelię natychmiast. Statku nie będę brał. Holy shit! Kurde, oni gdzieś, wiecie co? Tutaj mamy Palpatina. Skąd ty masz Palpatina? Ja też chcę Palpatina. Słuchajcie, lećmy przejmować te punkty. Ile? Nie można tak po prostu grać. Trzeba przejmować wszystko. Zabiłem tamtego? Nie wiem. Mam póki co drugi, dru-, drugi wynik w drużynie, ale nie przejmujemy nic.
Dobra, namierzają mnie. Kurde, prawie się schowałem. Ale widzę, że tutaj dużo osób właśnie granatniki ma i snajperki. I zastanawiam się, czy też nie wziąć. Bo chyba by się przydało. Musimy przejąć ten punkt. Woohoo!
Heads up, enemies entering the zone.
Kurde no. Strzał naprowadzający, a nie mam snajperki? Znaczy mam wykupioną na pewno. Ale nie mam przygotowanej niestety. Nie wiem, czemu na partnerze się nie odradzam. Teoretycznie wygrywamy, ale tylko w teorii. Nie przejmujemy w ogóle tego punktu, więc jeszcze cały czas, cały, cały czas możemy przegrać. No jakoś tam się może i posuwamy do przodu powoli, ale nie jest to nic specjalnego. Nie wiem, czy ten granatnik to ogólnie tutaj słaby jest, bo łatwo się schować od takiego granatnika. Ale może dobry jest dlatego, że ludzie od niego uciekają od razu, ale snajpera była na pewno, na pewno lepsza. Właśnie, na partnerze trzeba się odradzać.
They're running out of time and options. Prepare for
Wygramy to raczej dwie minuty jeszcze. Kurde. Tam jest dużo ich. What the fuck?
No pain
Dobra, może ja też wezmę coś do latania? Kurde, nie ma szans. Wróg namierza. Dajcie mi bossa, ja chcę zagrać bossem. Nie wiem, czy zauważyliście, ale dawno nikogo nie zabiłem. Znaczy raczej na pewno wy takie rzeczy to od razu wychwytujecie.
Rebels have temporarily pushed us back and are taking a control point.
No, łap gościa tam. Woohoo! Przejmujemy to elegancko, zobaczcie, oni wszyscy poszli na lewo. Znaczy w zasadzie to na prawo swoje. Ja pierdzielę, tamten na górze mnie zabił.
Dobra, ja będę latał. Jeżeli nie ma nic lepszego, to
TIE fighter support requested.
polatamy troszkę. Chociaż nie lubię tym latać, bo słaby jestem.
Omega fourteen responding.
Ale jest dużo latających, więc w sumie możemy te latające zbić.
Hostile fighter is locking on.
To tyle, jeżeli chodzi o latanie. No tak to jest, jak nie wiesz, czy atakować z księżniczka. Jak nie wiesz, czy atakować latające, czy, czy ludzi na ziemi, to tak chaos tutaj jest. To jest wojna. Trzeba się skupić na jednym celu, tak? Jeżeli trzeba konsekwentnie dążyć do jednej rzeczy cały czas, jeżeli chce się wygrać tak naprawdę. Jeżeli się nie będzie cały czas robiło tego samego, to się raczej nie wygra, nie?
Boba Fett will provide support in wiping out these rebels.
Dobra.
Princess Organa has been dealt with.
No. Dobra. Kurde, dużo ludzi ma już te skórki. Zazdroszczę im. Chociaż takie kłapouchy to tam w dupie, ale dobra, wygraliśmy. To zaraz jeszcze jedna runda. Poczekajcie, aż to się wszystko załaduje. Let's go, let's go! Przejmij punkt kontrolny, broń swojego punktu, aby wygrać grę. Przejmij wszystkie punkty kontrolne. No i dobra.
I have a really bad feeling about this.
A i zapomniałem tego cholera tej snajperki.
Over here, come on! Yahoo!
O Jezu, jakie chore baby. A, bo to rebelia, no właśnie, teraz jestem... What the fuck is wrong with you?
I have a really bad feeling about this.
What the fuck? No, to jest rebelia, to są ludzie chorzy, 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 chorzy psychicznie. Dlatego właśnie trzeba wspierać imperium, a nie jakieś chore na umyśle osoby. Teraz robimy tak. Szybko po to.
We're taking over a control point.
Dawaj, kurde. Dobra. Przejmujemy, szybko, przychodźcie tu. Włazić tam pod to wszyscy. Włazić pod tamto natychmiast. Co za cioty, nie? Co za cioty. Zabiję ich za to. No jak się tam wychylił tutaj snajper elegancko. Stary, uważaj. Tam małpa ci biegnie kłapoucha. Nie chcę nikogo obrazić jak coś.
We're taking a control point.
Dobra, pięć razy, pięć razy. Przejmujemy.
Co ty myślałeś? Kurde. Dobra, przejśmy punkt kontrolny. Nie wiem, jak go zabiłem. Tym bardziej już po tym kucnięciu, nie rozumiem. Ups. Ups. Ciekawe, czy mogę pocisk zestrzelić pociskiem. Teoretycznie byłoby to logiczne. Ej, słuchajcie, jedziemy po to. Jedziemy tam.
We're taking hold of a control point.
Jedziemy po to. Ludzie! Palpatine. Uważajcie. Drużyno! Pierścienia. Pierdolę. Ły. Przepraszam. A, dobra, już rozumiem, bo tam jest Palpatine i on ma swoich tych przydupasów, którzy go ochronią, no. No tak. Słuchajcie, i teraz szybko postawić chociaż to. Dobra, elegancko.
Our forces are taking over a control point.
O, tu jest moje, moje działko. Czemu to działko nie zestrzeliwuje go? Specjalnie je postawiłem na, na wzniesieniu, żeby właśnie widział. No tak, to jego nie widzi akurat. Ups. Ja w ogóle z tego granatnika tym S T A tym A T S T nie potrafię strzelać. Nie wiem, gdzie to ma lecieć.
Capturing a control point.
Dobra, ale tam jakiś inny parówek z mi wlazł. Ale słuchajcie, myślę, że my to wygramy tak w sumie. Myślę, że mamy duże szanse. O szansolize. Nie wys- wysłałem, dobra. Przy tej kobiecie ciągle się respię, przy tej babce. Fajnie wygląda ten at-at. Ogólnie fajnie wygląda ta mapa, takie pobojowisko naprawdę jest kon- konkretnie. Przejmowanie razy trzy. Czemu mnie tam nie ma w takim razie? Też powinienem przyjmować. Nie jestem jakimś tam kurna wypierdkiem. Słuchajcie, robimy tak. Dobra.
Przejmij dwa punkty kontrolne. No i dobra, mamy achievement, elegancko. Zapominam o tym granatniku i używ-, używam go jak wtedy, kiedy chcę użyć granata.
Imperials are taking over a control point.
Czy też granatu. No nieźle. Utrata, sporny, utrata.
An informant has pinpointed Boba Fett near your location.
Boba Fett, o Boże, nie.
Watch out for that hostile.
Tylko nie Boba Fett.
Stormtrooper straight ahead.
Holy shit. Jak on we mnie wycelował w ogóle? Niektórzy na farcie. Słuchajcie, przejmujemy teraz kontrolę nad tym wszystkim, już mnie to denerwuje. Także ciśniemy teraz dwieście metrów, kurde, następny punkt. Eee, to wygląda jak peleryna, nie? Ale to nie jest niestety peleryna. Z trzeciej osoby. Wystaw się. Fartem go zabiłem, naprawdę fartem. Tam jest Boba Fett.
We are capturing the final control point.
Już ktoś... Holy fuck! Holy fuck! Dobra, uciekam stąd, bo oni namierzyli mnie. Nie wiem, kurde, jak czemu gość mnie nie zabił, to nie wiem, naprawdę nie wiem. Ale nie poszło mu to najlepiej. Dobra, daleko jest strasznie ten punkt, naprawdę. dwieście metrów to troszkę przesada.
We have the Imperials pushed back.
Ciężko jest tam dobiec. Tym bardziej, że nic u nas nie lata za bardzo, nie? Czy lata? Coś tam może i lata. Boba! Jesteś mój. O kurde, tam jeszcze jeden po prawej, dobra. No, za późno go zauważyłem. E, wiecie co? Dużo osób widzę, że ma tą kuszę energetyczną, ale jeszcze nikt mnie z niej nie zabił, ale często widzę właśnie, że ktoś ma i trochę nie rozumiem, o co chodzi. Czy, czy czemu z tej kuszy nikt mnie nie zabił, a tyle osób ją ma na wyposażeniu? Znowu myślałem, że mam granat, a miałem te gówno. Ja wiem, że to się może czasem przydawać, nie? Ale nie na takiej mapie chyba, gdzie jest tyle tych różnych piasków. Atak orbitalny, naprawdę? Poszedł?
Poszedł, ale beznadziejnie go użyłem. Było trzeba mi poczekać z nim, bo w ogóle nikogo chyba nawet nie trafiłem. Najlepsze, co można zdobyć tutaj na tej mapie. Znaczy na każdej, jeżeli chodzi o ten dodatkowy... Kurde, bonus, no tak. Boom. What the fuck, po co ja te przybliżenie dawałem, nie?
Imperials are taking a control point. We need to press the attack.
Nie mogę tam wyjść. Dobra. Kurde, dużo ich. Z każdej strony jest. Z każdej strony ktoś jest. Co tam było do wzięcia? Jakieś takie dziwne. Zabiłeś go? Tam jest Heroes, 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 Heroes. Dawaj. Kogo bierzemy? Han. Czy może Leia?
The things I do for that princess. Boba Fett, he's somewhere around.
Tak, Boba Fett gdzieś jest? No to jedziemy. Ugh! Nie martwcie się. Hans Kloss przybywa. Widzicie kogoś? Bo ja nie. Zastanawiam, czy z pierwszej osoby. Przecież nie, tu nie ma chyba.
Don't get flanked. You want more? There's another one.
Dobra. Gdzie jest ten Boba Fett? Ja w sumie mogę go zdjąć. O kurde. Uuu! No i co, gdzie jesteś, Karoluchu?
Let's finish him up quick.
What the fuck? Czemu mi ich zabiłeś? Przydałoby się coś do zestrzelenia. Tu zobaczcie, nikogo w ogóle nie ma, żadnego wroga. O co chodzi, nie? O co chodzi? Gdzie są w ogóle wrogowie? Na radarze też jakoś tak niespecjalnie ich widać.
You guys do train, right? Work together.
Dobra.
Sometimes I amaze even myself.
Dobra. Na radarze muszę sprawdzać też. Słuchajcie, jesteśmy w...
Don't let up on these guys.
Dobra, jesteśmy w... u wroga.
Let's deal with these pirates. Open fire. I got more of that. Ain't that a blast?
Ajajaj. No dobra, ale kilku tam zabiłem, nie? Za bardzo też tam nie miałem co zrobić, bo tam przecież dużo wrogów jest, także poszło całkiem nie najgorzej, moim zdaniem. Odbudowaliśmy na pewno trochę statystyk, trochę osób zabiliśmy. Trzeba było, wiecie co, zamiast tam włazić, to jednak trzeba było gdzieś tam na obrzeżach grać i tam byśmy przecież po prostu ich wybijali wszystkich.
We're taking command of the last.
Ale nie wierzę, że ja to mówię, bo się zawsze wkurzam właśnie, jak ktoś kampi, nie? Bardziej jak może pomóc. Stary, tu nikogo nie ma. Orbitalny poszedł zmarnować się. Dobra, ale przejmujemy razy sześć. Dobra, już wygraliśmy to. Gdzieś tam rzucę daleko, na pewno się komuś dostanie. Super. Mistrz... O, zobaczcie, wszystkie punkty rzeczywiście przejąłem, także fajnie. No i w sumie też kolejna dobra runda, także dzisiaj poszło całkiem nieźle. Dzięki bardzo za oglądanie. Jednak widzicie, różna broń na różne, na różne tryby gry jest potrzebna. Dzięki bardzo za oglądanie, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, komentujcie, co tam najbardziej wolicie z tych Star Warsów, jakie tryby. I co? I do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!